Jest 8:06, a my za godzinę jedziemy, a ty jeszcze leżysz w łóżku i jesz chipsy. Jutro jest twój prezent.
Bo to są najlepsze.
Nowy Jork, więc raz, dwa, trzy.
Bo to są najlepsze chipsy ever.
Idę na spacer, jak wrócę, masz być gotowa i jedziemy do Nowego Jorku. Z kobietami to tak jest, jak sójka za morze.
Co?
Wyjdziemy dzisiaj czy nie?
Tak. Czekaj, już muszę ten.
A, jak kobieta powie, że za 5 minut, to za godzinę tak mniej więcej. Wyjechanie z Montrealu zabrało ile czasu?
Tragedia.
40 minut.
Tragedia. O, teraz jedziemy na most.
No, tak, ale następny etap to będzie granica i Justyna miała bardzo nieprzyjemny, czy nieprzyjemny, taki troszeczkę szok kulturowy, jak wylądowałaś w Kanadzie, nie?
Tragedia.
Celnik? Jakie pytania ci zadawał?
Nie wiem, ale po prostu ja podchodzę z uśmiechem na ustach, mówię bonjour.
No to jest most Jacques Cartier. I następny etap podróży to właśnie celnicy amerykańscy, którzy są jeszcze lepsi niż Kanadyjscy, jeżeli chodzi o chamstwo. I brak, znaczy kulturalnie może są, ale są bardzo tacy nasty.
No jest tragedia, mówiłam.
No jak się czujesz, bo za 6 km jedziesz do raju po raz pierwszy w życiu.
Zaraz usnę. Już mnie wydelepało na tej drodze. Spać.
No, w Nowym Jorku jest lepsza jakości droga.
<laughs>
Ja się trochę stresuję granicą, a ona nic.
Nie, ja mam wewnętrzny zen osiągnięty.
Tyle czasu, co jeżdżę na Stany, zawsze ta granica jest takim małym dreszczem. Czy to trakiem, czy osobowym. To żebym nie pojechał na granicę dla traków. <laughs> Z przyzwyczajenia zdejmę okulary słoneczne, bo dostaniesz ten naganę. Także jedziemy prosto na granicę United States. O, waga w Stanach otwarta. Witaj w raju. Powiedz twoje wrażenia z celnikami, bo ja byłem zawiedziony, bo byli bardzo mili.
Byli bardzo mili.
No, granica dla traków i granica osobowych jest totalnie ziemia i nos.
Bardzo. Nieprawda. To jest po prostu Justina.
Tak. Ona powiedziała mi, że ja się wszystkiego boję i że jestem zestresowany. Jak ja bym był zestresowany i oni by to zobaczyli, to by to auto wywrócili do góry nogami.
No prawie, prawie ci ciekło nogawką z tego strachu. <laughs>
O Boże.
Ale ja mam zen wewnętrzny, to dlatego.
Klara w wersji dużej.
Tak, tak.
No, to jedziemy na Nowy Jork przez Adirondaki.
Och, ten powiew luksusu. O.
Z ciężkiej pracy, dolary zielone.
<laughs> A tam. No takie, o, takie.
Euro lepsze. Euro lepsze.
Euro lepsze.
Pierwszy stop to od razu co? Na hazard.
Uniesiona falą emocji. Skupiłam, kurna, wsadziłam 20 dolarów do tej maszyny, bo mój brat powiedział mi, że mi resztę wyda.
Myślałem, że ci...
Co? Nie wydało, musiałam kupić kupony. Utopiłam 20 dolarów, no.
Ja gram tylko w totka, ja w takie rzeczy nie wierzę. Ty najpierw zobacz, czy wygrasz, przeczytaj zasadę, a później się będziesz martwić, jak to...
Za tyle pieniędzy co wsadziłam, to muszę coś wygrać.
A może... No to, a później się będziemy martwić, jak odebrać. Dobra, jedziemy na Taco Bell. Do tego Nowego Jorku dzisiaj nie dojedziemy. Pani lubi moje tacos, jak robię, no to wezmę ją do krainy, gdzie robią takie tacos jak ja, tylko że seryjnie, do Taco Bell. Kiedyś też to jadłem. Lubisz tacosy? Chcesz tortillę, czy chcesz crunchy?
Mhm. To nie wiem, przemyślę to zaraz, bo teraz się wkręciłam w moje bingo.
Już wygrywasz hajsy duże?
11. Nie, jeszcze nie.
To zobacz najpierw, ile można wygrać. 30. Wszystko dokumentujesz.
Przestań.
Ma zapędy youtuberskie. Wzięłaś sobie, ona sobie wzięła quesadillę, czyli coś z serem.
Naprawdę nagrywasz? Jestem disappointed, bo ja nie wzięłam tego.
Aha.
Nie wygrałam.
Dobra, pojedliśmy.
<coughs> Jestem zmęczona.
Amerykańskie jedzenie męczy.
Ale tu są ludzie strasznie tacy.
Jakie są twoje pierwsze wrażenia Ameryki? Bo Polacy się bardzo fascynują Ameryką, dlatego mój kanał.
Jest dużo przestrzeni. Dużo samochodów jest pordzewiałych. I ludzie są tacy
Ale jesteśmy w upstate New York. Ludzie są tacy grubsi troszkę.
grubsi. No.
Więcej ich jest, no to prawda.
Mhm.
Dobra, teraz już idziemy do Nowego Jorku, bo nie dojedziemy. Chciałem być o trzeciej, a będziemy na piątą.
No. I przegrałam.
Nie no, jeszcze jedną kartę masz. Spadek energii. Lato mamy
Jest ciepło. No.
30, nie, 20, 23 stopnie. Tutaj świat transportu. Całkiem inaczej ta droga wygląda z poziomu Mazdy. Piękna pogoda, piękne dziewczyny.
Oho, ho,
Co sądzisz?
Tak trochę inaczej.
Po amerykańsku? Czujesz już tą metropolię?
Był taki, bo on był taki amerykański.
Nowy Jork. Budżetowo wziąłem. Nie jedziemy na Manhattan. Kwaterę mamy po drugiej stronie w New Jersey. I w tym hotelu jest też parking dla samochodu, bo w Nowym Jorku można mieć hotel i nawet są hotele bez parkingu, nie? Także autobusikiem będziemy mieć 5 minut na Manhattan. Przy Lincoln Tunnel. Taka dzielnica. Nie za ciekawa, ale też poczujesz tą Amerykę. Nie za ciekawą.
Tak, jak mnie tam postrzelał w nogę, to spoko.
To jest ten hotel. Jesteśmy, ja wiem, 3 km. Nie wiem, Lincoln Tunnel zaraz jest i ona się mówi, że się boi.
Taki jest duży świat tu, a ja tak z takiej wsi przyjechałam.
Czego się boisz? Z Luksemburga.
Taki amerykański ten hotel.
No tak, jest bardziej motel niż hotel, ale wiesz.
A to fajnie, bo to właśnie taki...
Ekonomii się mówi.
Nie, to jest taki właśnie typowy, jak widzisz we filmach.
Stówę wziął depozytu za jak czy zniszczymy, czy wiesz, palimy.
No ty jesteś szalony, więc nie wiem.
Czekaj, gdzie ja pojechałem? Źle pojechałem.
Może zdewastujesz jak w tym filmie Kac Vegas.
Po tamtej stronie jest. Tak, jasne.
Nie znacie Rafalka od tej szalonej strony, a ja znam. Wiem, co mówię.
Muszę znaleźć jakieś piwo. Siedź tutaj grzecznie.
Nie ma alkoholu.
I nie wiedziałem, bo nawet nie trzeba autobusem jechać, tylko jest ten shuttle.
Dobra, weź otwórz. Bo używasz mnie jako kobiety z krajów arabskich, noszę twoje plecaki.
2, 4, 3.
Wygląda jak los.
Ale to jest motel. Tak, zaraz wyjdzie facet z gunem i wiesz, albo z jakimś nożem zakrwawionym.
Strasz mnie, ja mam też się lęk. Przyjechałam ze wsi, tam mnie prowadź może kiedyś. No tak jak u nas na
Dobry ten pokój? A, tak się wkłada.
Może nie będą pokoju.
Nie, spoko, normalny pokój.
Ładnie, no ale tak to
Żeby spać.
poczekaj.
Kurde, tak szybko ten autobus przejechał za darmo, że nawet nie wiem kiedy, gdzie tutaj piwo kupię, jak wrócimy. Albo na Manhattanie do jakiegoś pubu wejdziemy.
No właśnie, może wypijemy, na moje urodziny są zaraz.
W Polsce już są. Lincoln Tunnel. Witaj w wielkim mieście. Szczurze luksemburskie.
<laughs> Spadaj. Wow.
Znowu jestem w tym syfie.
Czekaj.
To jest główny taki, powiedzmy, PKS w Nowym Jorku. Się nazywa Port Authority. A tam dalej jest Penn Station i tam przyjeżdżają pociągi. To tutaj jest bardzo dużo miejsc, bardzo dużo transportu publicznego. To idziemy na pierwsze, co trzeba iść. No idziemy na Times Square, ok? Jest niedaleko stąd.
Ja tu rowerkiem, składaczkiem przyjechał. Może rano, w czwartek. Może. Justyna! Baterii ci zabraknie. No i doszliśmy do Times Square.
Tak, Spiderman.
Później pójdziemy sobie do Central Parku chyba. Wtedy jak byłem zimą, co już nie pamiętam kiedy, to było bardziej spokojniej, chyba było w lutym i nie było aż tyle turystów, nie? Już wszystko wraca. Zresztą nadciągają święta, więc więcej ludzi jest.
Nie, ja czegoś takiego w życiu nie widziałam.
Ale co, ale jesteś cały czas, masz uśmiech na twarzy. Nie no, tutaj kołują, bo tam jest LaGuardia, JFK z drugiej strony. Mają swoje korytarze, ale tu jest wszystko tak zrobione, że nic się nie stanie, nie bój się. Idziemy teraz do Central Park i zaraz zajdzie słońce. I będzie ciemno, ale to już trochę luźniej, co? No tam mówię, tam 80% turyści.
Tak.
Zresztą tutaj też. Urodzinowe kolacja. Zażyczyła sobie typowego amerykańskiego burgera, no. W sumie co, w Luksemburgu wszystko masz, więc restauracji wszystkie te europejskie, jest więcej finezji, ale w Nowym Jorku można by codziennie jeść w innej restauracji przez parę lat. No to za twoje, powiedzmy, 32 urodziny.
W głowie ciągle 22.
Klara ma 10 lat.
Urodziłam się pół godziny temu.
Nie mogą być 22, bo Klara ma 10 lat. Nie wkręcaj tych. Smacznego i wyjdź z telefonu. Świat nie przestanie. <laughs> Ja cię, wiesz co, kiedyś muszę wziąć do In-N-Out Burger, ale one chyba w Nowym Jorku nie ma. Teraz jeszcze inaczej będzie i fajnie nam się trafiło, że już jest w sumie ciepło. Letnio tak naprawdę.
Jest ciepło i ciemno. Ale jest super.
To wiesz co, może chodźmy w tamtą stronę, żebyśmy...
A poczekaj, ja muszę Nie, pójdziemy tamtędy, wiesz?
Czy chcesz znowu przez Times Square przejść? Że to był debiut. Wracamy. I jutro cały dzień łazimy i jedziemy, popłyniemy na Statuę Wolności.
Bardzo fajnie jest. Jeżeli ktoś chce przyjechać na urodziny, tak jak ja przyjechałam, to niech przyjedzie. <laughs>
I mam jeszcze jedno spostrzeżenie. W Nowym Jorku więcej zajeżdża Maryśką i trawą niż w Montrealu, jak siedzi po ulicy.
I co, czujesz się bezpiecznie? Fajny ten autobus był, nie?
Tak.
Bez klimy.
Ta lata, Polska lata 80., wszyscy do siebie mówili, kiełbasa była na górze w tym, wiesz, byliśmy jedyni biali.
I sami Porto Rico, sami Porto Rico, a my może nie na samym Manhattanie, ale przygody są, żeby tu przyjechać, nie? Można poczuć smak ludzi pracy.
Tak, ale ja już jestem zmęczona dzisiaj, już nie mam tryb, już nie będę.
I ty jeszcze jesteś na jetlagach jeszcze.